Witajcie. Chciałem wam dzisiaj powiedzieć, jak to się stało, że poznałem Boga, jak w ogóle tutaj trafiłem. Tak jak większość z was, zostałem wychowany w rodzinie katolickiej, ale nie było tam zagorzałych katolików w mojej rodzinie. Po prostu co niedziela do kościoła, 2 razy w roku do spowiedzi i to wszystko. Ja Boga poznałem w taki sposób, że po prostu w pewnym czasie w telewizji dużo było pokazywane ludzi, którzy się cięli, którzy chcieli odbierać sobie życie. A ja byłem poniżany w domu, często bity i ciąłem się. Nie mogłem znaleźć w tym czasie pomocy. Gdy mama to widziała, zamiast zadziałać, pomóc mi, postanowiła się ze mnie naśmiewać, że oglądam takie głupoty, a później sam to robię. Pewnego razu, gdy znowu powiedziała coś takiego, jakaś awantura była, poszedłem do łazienki. Wiedziałem, że tam jest żyletka, więc wziąłem ją do ręki i trzymałem ją wtedy nad żyłą. Zastanawiałem się, jak głęboko mogę ją włożyć, jak głęboko trzeba, jak mocno trzeba ją nacisnąć, żeby odebrać sobie życie. Ale wtedy pomyślałem, Boże, jeśli prawdziwie jesteś, jeśli prawdziwie jesteś prawdziwy, to ja chcę żyć, ja chcę żyć dla Ciebie. I odeszła mi chęć wtedy odebrania sobie życia. Mogę dodać, że jeszcze dużo wtedy wulgaryzowałem. To znaczy, że można powiedzieć, że w tym czasie nie wiedziałem, ale byłem prawdopodobnie opętany przez szatana, oddawałem mu wtedy cześć. Po tym wszystkim to wszystko odeszło. Gdy zawołałem do Jezusa, zawołałem do Boga, to wszystko wtedy odeszło. Później na pewnej mszy zapragnąłem służyć Bogu, bo nie wiedziałem o innych wspólnotach, nie wiedziałem tak naprawdę, kim jest Bóg, więc zacząłem Go szukać w kościele. Zostałem ministrantem. Później były różne grupki parafialne. Tam dużo mówiono o Bogu. Później, gdy była okazja, zostałem animatorem, bo tam animatorzy RAM głoszą ludziom Boga, więc ja zapragnąłem być takim człowiekiem, którym będzie mówił ludziom o Bogu.
Później w naszej parafii były rekolekcje. Były rekolekcje z ewangelizatorem świeckim, Witkiem Wilkiem, który chodził w darach Ducha Świętego i uzdrawiał ludzi. Ja też pragnąłem wtedy uzdrowić mojego dziadka, który był bardzo chory, ale nie miałem w sobie tyle odwagi, aby iść i się za niego modlić. Później... Co było później?
Dotyk nieba.
<laughs> Nie, jeszcze nie wtedy, jeszcze nie wtedy. Tutaj było, znaczy może inaczej później było coś takiego, że było, później byłem, w sumie jeszcze później trafiłem przez jednego księdza do seminarium. Byłem tam 3 dni. <laughs> Była to szkoła modlitwy. Ale zobaczyłem, że uczą ich tam konkretnie, jak mają mówić do ludzi. Uczą ich Starego Testamentu. Nie mówią o prawdziwym Bogu. Jeździłem na pielgrzymki. Oddawałem cześć Matce Boga, znaczy Jezusa, a zrozumiałem później, że to nie o to chodzi. Nie chodzi o to, aby oddawać cześć posągom, oddawać cześć Matce Boskiej, ale że powinniśmy oddawać cześć Jezusowi. No i zacząłem dalej szukać tego Boga. Pewnego razu, przeglądając internet, trafiłem na live Doriana Gorczycy, który mówił o zbawieniu z łaski. Na koniec tego live'a zapytał, kto chce oddać życie Jezusowi. Ja bez zastanowienia oddałem życie Jezusowi. 2 dni później live Tomka powiedział, że można do niego napisać. Ja napisałem. Zacząłem robić jego nauczania. Wzrastałem i zastanawiałem się, kiedy będzie dotyk nieba. Spotkanie dotyk nieba. Okazało się, że w styczniu do niego napisałem, w marcu był dotyk nieba. Pojechałem tam, upadłem. Po spotkaniu podeszłem do Krystiana, wymieniliśmy parę zdań, on zaprosił mnie na spotkanie. Ja zaobserwowałem tam profil, znaczy stronę oficjalną kościoła, ale wiedziałem, że mam wesele we wrześniu, więc nie chciałem mieszać sobie w życiu i wtedy nie odważyłem się jeszcze przyjść do wspólnoty.
Później wziąłem ślub w kościele katolickim. Wiedziałem, że to nie jest już prawidłowe, że nie wiedziałem, znaczy wiedziałem, że to nie jest prawidłowe, ale gdy poszedłem do kościoła, to wiedziałem, że nie skupiałem się tyle na swoim ślubie, co na tym, że mówiłem do Boga, że ja nie robię tego dla figurek, ja nie <laughs> robię tego w ogóle, że robię to wbrew sobie. Ja to wiedziałem, że to robię wbrew sobie. Wbrew sobie byłem w tym kościele, a nie wbrew sobie wziąłem ślub. Następnie miesiąc po ślubie jakoś widzę, odnawiacie salkę. <laughs> I myślę, no nie pójdę w tym czasie, ja tych ludzi nie znam, będą mnie zmuszać do czegoś, będą kazać mi remontować salkę. Nie, to nie dla mnie.
Ominęło cię najlepsze.
No ale później, już w listopadzie, było napisane, że właśnie zapraszamy, spotkanie otwarte. Mówię do żony, jedziemy, ja tam muszę być. Chcesz, to chodź ze mną, nie, to nie. No pojechałem na to pierwsze spotkanie i tak z wami już zostałem. Od tamtej pory dużo się w moim życiu zmieniło. Czuję się wolny, czuję, że Bóg działa w moim życiu, że jest prawdziwy i wiem, że to wszystko, co wydarzyło się w moim życiu przez te wszystkie lata, od samego początku, czyli od pragnienia służby Bogu, pragnienia uzdrowienia ludzi, głoszenia Ewangelii, to wszystko się spełniło. Że Bóg chciał, żebym przeszedł tą drogę w taki sposób, a nie w inny, żebym był w tym miejscu, w którym jestem. I ja chcę powiedzieć, że Bóg jest dobry, tylko trzeba Mu zaufać. Amen.